Tylko pamiętam, ja już nie te lata. <laughs> Na czym polegał ten flirt? Nie wiem.
No to było w ostatnim odcinku, ale jak nie pamięta pani tego, to nie będę opowiadał, to zadam pytanie zastępcze. Czy pani zdarza się na przykład flirtować z mężczyznami?
Dobrze. Ale z uczestnikami?
Nie, ogólnie, z ludźmi.
Wie pan, z uczestnikami, no to jesteśmy wszyscy 60+. No ale czemu nie? Odkrywamy miłość nieznaną, prawda?
To jest moja ulubiona piosenka.
Śpiewamy o tym oczywiście, tak, tak. Flirtować, czy mi się zdarza?
Mhm.
No, mi się wydaje, że znaczy, no, raczej jak te flirty, no takie mam, ja jestem taką osobowością, to ja zawsze oczekuję, więc to raczej nie ode mnie, jeżeli coś się dzieje, to nie ode mnie to wychodzi. A ja ewentualnie przyjmuję albo nie przyjmuję. O tak bym powiedziała. Bardzo kobieca jestem w tej sprawie.
Czyli zdarzają się takie sytuacje, że mężczyźni panią adorują?
Być kobietą, być kobietą. Wie pan, znaczy, <laughs> już trochę lat, przeżyłam trochę lat, prawda, jestem kobietą, <laughs> więc no, chyba nie zadziwię pana, że bywały sytuacje, gdzie mężczyźni mnie adorowali i adorują.
Ale ja mówię o teraz, ja mówię, a, okej, teraz w takim razie super. To życzę pani tego jak najwięcej. Dziękuję bardzo i jak najwięcej.
Jak najwięcej? Oczywiście adoracja jak najwięcej, proszę pana, jestem zarzucana, proszę pana, zupkami pomidorowymi, naleśniczkami na płocie, ale nie tylko.
Miłości nigdy za dużo.
No kwiaty się bardzo często zdarzają. No, chciałam tymi naleśniczkami troszkę pana tutaj, <laughs> widzę, że pan zrobił takie oczy, prawda, że a na torbie, to wkłada się do torby i wiesza się na płocie.
Zastanowiłem się, jak można wieszać te naleśniki na tym płocie.
W pandemii na przykład, jak idolka jest uziemiona na przykład, to się wiesza na płocie, naleśniczki albo zupkę.
A kwiaty to najlepsze rozwiązanie? Czy jednak naleśniczki?
No <laughs> i kwiaty i naleśniczki, ale z serem.
Jakby trzeba było wybrać? <laughs> Super! Dziękuję bardzo i życzę udanego wieczoru, nocy i świętowania zakończenia edycji.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Do zobaczenia oczywiście.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.